Hej widzowie, z tej strony Foxi laFox. A tutaj jest koniec Ligi Pucharkowej. Ciekawe, czy będzie 2800. Jak najszybciej chcę. Będzie trzeba znów odbijać. To jest będzie więcej. Może wreszcie będzie te 3000, a nie 2800. I 2860. Spadłem o 200 ile? O 300? O, no tak, 300. Nie, 200 ileś. O tryb tajemnicy. Starcie solo z modyfikatorami. To jest na pucharki. Będzie bardzo ciekawe. Eskonde, eskonde. Chowanego. Oho. A no właśnie. Oj, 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 trzeba to zagrać. Bo za chwilę koniec i odpadnę. No dobra, skoro już wszystkie tikety zużyłem, a mój klub jest bardzo bezpieczny, no to możemy już zagrać tryb tajemnicy. Starcie plus modyfikatory. Tylko kim? Wiemy. Zobaczymy, do kogo mi dropnie cokolwiek z megaboxów, co mi zostały. Na razie nic. Nic. Dalej. Nic. O, 216 do Bonnie. Gdzie ona jest? Tutaj. I mam siódmą moc. Możemy ją ulepszyć. To Pam 10. O! Jej to damy może... Ile ona ma HP? Bardzo dużo. Możemy jej dać, żeby szybciej leczyła. I tak to możemy zrobić, no, trzy razy. A miałem Bonnie ulepszyć. Teraz mogę też zdobyć dwa gadżety, żeby szybkość ruchu... A, dobra, to jest, że szybciej atakujemy i że jesteśmy szybsi, a tutaj Bonnie skacze do przodu, odrzucając wrogów. Okej. Może być. Tutaj to jest ten megabox. Czekam, aż coś dropnie, a jak nic, to zagramy może Nie wiem. W sumie. Bo mi nie przychodzi do głowy, kim zagrać. Chyba żebyśmy zagrali po prostu o tak Bonnie. Lepszego pomysłu nie mam. Ja na serio otworzyłem już tyle megaboxów, ani jednego gadżetu czy star poweru. O, jest. Do Bonnie. No okej, to zagramy Bonnie. Tylko fajnie było też przestać drugi gadżet. Bo aktualnie to już mamy 3 minuty odcinka. Znaczy 4. A jeszcze to, co jest poprzednie. 2. Czy mam 3? 2. Nie, 4. Coś ja... O, tutaj jest Megabox. Co minąłem. No już jest wszystko. To zagrajmy tą Bonnie. Gadżet tutaj. I jaka mapa się nam trafi i jakie modyfikatory. Mam nadzieję, że nie będzie mrocznej zmiany, czy jakoś tak. To co było, jest na Halloween przeważnie na solo. Są grzybki. Tą mapę kojarzę. Ona kiedyś była? Tak bardzo. No wszystkie, które były. A te są już nie ma. Tutaj to może coś... A, meteoryty są jeszcze. Pyk, trafiłem. Daję. I teraz. Łatwo. Nie powinienem tak mówić, bo to nie jest fajne. <laughs> No serio? Ja Edgara pokonuję na blisko, gdy to on na mnie naskoczy. Nieźle. I lecimy. To było bardzo fajne, tylko szkoda, że nie było połączone. O nie. O nie. O nie. Ach. No cóż. Piąte miejsce? O, 10. ranga. O, ja wiem może. Wiem, co tym razem. Zagramy. A, jeszcze tutaj są. Uuu.
8? Czyli co nie... Jest. Test zderzeniowy. Drugi. To już nic nie ma. Jeszcze ten. Tym bardziej nic nie ma. I Big Box. No i pięknie. Teraz mam jeszcze ten drugi gadżet. Teraz możemy przetestować. Zagrajmy jeszcze raz. Pamiętałem, że są to Mega Boxy i Big Boxy. A prawie bym zapomniał. I dzięki temu to przetestujemy dwa gadżety. I będę mógł powiedzieć coś więcej na ich temat. Tu. Jeszcze inna mapa. O, ona jest... To było... Oko cyklonu? Wymaga... No. O nie! To coś. Są grzybki. I Edgar. Są meteoryty, grzybki, cmentarna zmiana. Nie no. O, leczy mnie. Zapomniałem. Jest. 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 Uleczony jestem. Jest nadzieja, że jeszcze wygram. O nie. Leczenie. Jest problem. Muszę 4 razy walnąć Ewę. Grzybki, grzybki. Nie. Prawie. Mogłem nie zmieniać. Ale drugie miejsce. Mówię, że... O, 10 minut do drugiego końca. Żyję. Nie, jednak nie. Na serio? Jeden z tych słabszych musiał pójść do góry. Niestety spadłem. A tak blisko było. A Kings przeszł dalej. Ech. No szkoda. Nic więcej nie poradzę. Jesteśmy teraz na... Nie, jak to się nazywa, po diamencie jest.
Mityczna. Aha. Bo jest brąz, srebro, złoto, diament. Mityczna. Tutaj nie powinna być mityczna. I dalej jest... Też nie znam nazwy. O, nowy tryb. 2. Nic ciekawego. To jeszcze przetestujmy tą mapę. No to skoro jest tyle krzaków, dobra będzie postać na blisko. Ale ja chcę się zabawić i zrobić to kiełkiem. Muszę dojść co najmniej czwarte miejsce. Wiedziałem, że to jest tyle big boxów. I zbiorę coś. Zbiorę. Jest. I? I? Nie ma. Ja mam 4 cuby. Teraz lecimy. Gdzie nikogo nie spotkał. Jak kogoś spotkam, to będzie zabawniej może. Coś tutaj się stało? No, ohoho. Tylko żeby na serio nie... O nie. Zostaw mnie. Ale drugie miejsce. Drugie miejsce. Na takiej mapie z Sproutem. Magia. Dużo magia. Jeszcze raz to zagram tym razem. Będę jeszcze lepiej grał. Wezmę nie dość, że to, to jeszcze to. I zobaczcie, jak łatwo dojść tutaj pierwsze miejsce. Du, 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 du. Du, du, du. Patrzcie. To moje pierwsze miejsce. Jestem tutaj niżej niż Sproutem. Nie wierzę. To może kimś innym zagram. Na przykład Karlem. Może lepiej pójdzie. Du, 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 du. Muszę wygrać. Tak. I idziemy. Ja trochę odejdę.
Jest, nikogo nie ma. O nie, Szelka. Szelka! O nie! Szelka to jest najsilniejsza postać. Ta ostatnia gra. Szelką. Spowalniacz. No i git. Tym bardziej, że mam przyspieszenie w krzakach. Co będzie bardzo piękne na takiej mapce. Tylko żeby inna szelka mnie nie pokonała. Wtedy już będzie problem. Jest. Siema. To ja cię pokonuję. A ty se zdychaj. Łatwo. To teraz skaczemy. Pyk. Teraz na szelkę. Du, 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 du. Szelka. Uciekła. O nie. Szukam innych szelek. Jesteśmy już... O, tam coś jest. Szelka. Ohoho. Patrz na kita, o nie. Tak, pyk. 7000 HP. I się martwię, jak mogę oglądać z tej wszelkiej strony. Dobra, to jest koniec odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. Więc cześć. I ocencie, jaka była miniaturka. Jak miniaturka wygląda z poprzedniego odcinka.